Cieszę się, że razem poznajemy Słowo Boże, że łączycie się z tym kanałem Jaskinia Słowa, że oglądacie filmy, które tutaj umieszczam, nagrania, w których próbuję komentować konkretne fragmenty Pisma Świętego, zachęcając do modlitwy. W tych prowadzeniach niedzielnych szczególnie zachęcam do tego, by przed jeszcze byciem w Kościele otworzyć Pismo Święte, zajrzeć do tych tekstów, przemyśleć to Słowo, które będziemy słyszeć, którego będziemy słuchać w liturgii niedzielnej, by je lepiej zrozumieć, by przyjść do Kościoła z konkretnymi intencjami, z konkretnymi pytaniami, wątpliwościami, przemyśleniami, które potem podczas liturgii możemy Panu Bogu przedstawiać. Dziękuję Wam za subskrypcję kanału, za wsparcie, jakiego udzielacie na zrzutka kropka p l, link jest pod każdym filmem. Przed nami dzisiaj już trzydziesta niedziela okresu zwykłego i znowu bardzo ważny temat, który jakoś krąży od kilku tygodni, temat modlitwy. Pierwsze czytanie to fragment z Księgi Syracha, z Księgi Mądrości Syracha, trzydziesty piąty rozdział, wersety od dwunastego do osiemnastego. Tekst, który powstał gdzieś mniej więcej pod koniec drugiego wieku przed Chrystusem. Autor jest no, anonimowy, nie wiemy wiele o autorze. Prawdopodobnie prowadził jakąś rodzaj szkoły w Jerozolimie, szkoły takiej związanej z prawem żydowskim, z, z religią żydowską, z, z Torą, a ci, którzy chcieli jakoś wejść w tą szkołę mądrości, są adresatami tego słowa. Więc aby zachować prawo, żyjąc no, czasem pośród pogan, jak zachować prawo, jak zachować y, związek z, z Torą, ze Słowem Boga w świecie, w którym się żyje. Ten fragment, którego będziemy słuchać, to tekst, który mówi o takiej postawie Boga. Boga, który jest wierny. Boga, który słucha modlitwy człowieka pokrzywdzonego, biednego. Boga, który postępuje sprawiedliwie, bo czytamy, że Bóg nie ma względu na osoby. Czyli nie jest tak, że słucha bardziej modlitwy króla, a mniej modlitwy złodzieja. Bóg nie słucha bardziej modlitwy człowieka dobrego, a mniej modlitwy człowieka złego. Bóg nie ma względu na osoby. To bardzo, bardzo ważne, że jakby już na starcie wszyscy jesteśmy jednakowo w oczach Boga cenni, ważni, potrzebni i tak samo wysłuchani. Bóg nie ma względu. Dalej, nie zlekceważy błagania nawet tych najmniejszych w społeczeństwie żydowskim, sierota, wdowa. To, był, to jest ta grupa ludzi, którzy są najubożsi, naj, najbardziej pokrzywdzeni, na samym końcu gdzieś społeczności.
Ten, kto służy Bogu, zostanie przyjęty, a jego błaganie, jego modlitwa sięgnie obłoków. Modlitwa człowieka pokornego dotknie samego Boga. Człowiek pokorny to jest ten, to ważny będzie klucz dla zrozumienia tego, co nam powie Jezus w Ewangelii. Nie odstąpi, aż wejrzy Najwyższy i ujmie się za sprawiedliwym i wyda słuszny wyrok. Bóg się ujmie, słusznie postąpi, wejrzy na człowieka pokornego. Nie odstąpi, nie podda się. To ważne słowa dla każdego z nas, że w takiej podstawie modlitwy powinna być nasza pokora wobec Boga. Poczucie, że On naprawdę jest sprawiedliwy. Bądź wola Twoja, Ty jesteś w niebie, Twoje królestwo ma przyjść. To jest trochę to, co potem wyraża właśnie prawda podejścia do, do Boga, której uczy Jezus w modlitwie Ojcze Nasz. Czyli Bóg jest tym, który jest kierunkiem naszej modlitwy, ale który jest sprawiedliwszy niż człowiek, który, który nie patrzy jakoś po ludzku na, na człowieka. Każdy staje w tej samej pozycji wobec Boga. To też jest, tego nie ma w tym tekście, ale to też nas powinno skłonić do patrzenia na drugiego człowieka nie jako konkurencja, nie jako gorszego od nas, albo lepszego, innego. Jego historia jest zupełnie inna, ale wobec Boga każdy z nas ma tą samą pozycję, ma to samo miejsce, w którym stoi. Podobnie jak Księga Syracha, Psalm trzydziesty czwarty, który będziemy śpiewać tej niedzieli, to właśnie słowo, że Pan Bóg słucha biedaka, który woła. Pan Bóg go wysłuchał. Pan Bóg słyszy wołających o pomoc, ratuje ich, ale słyszy tych, którzy są skruszeni w sercu, bo jest blisko tych ludzi, blisko ludzi upadłych na duchu, których jakby siły opadły. Nie zazna kary ten, kto szczerze ucieka się do Boga. Drugie czytanie to fragment drugiego listu do Tymoteusza, czwarty rozdział, wersety od szóstego do dziewiątego i potem od szesnastego do osiemnastego. Tu znowu fragment listu do Tymoteusza, listu więziennego, który Paweł wysyła, pisze już będąc w Rzymie, razem z Łukaszem, będąc już w ostatnim etapie swojego życia. To list, który jest niejako testamentem, podsumowaniem swojej pracy, swojego całego życia, życia misyjnego. Więc z jednej strony Paweł mówi o tym, co sam przeżył, a z drugiej jest to świadectwo dla młodego biskupa, dla Tymoteusza, tego, który ma prowadzić Kościół, który pragnie być naśladowcą świętego Pawła. Tak jak ja byłem taki, ty też taki bądź, zdaje się mówić Paweł. Taki rachunek sumienia ze swojego całego życia.
Mówi tak: w dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem, a wiary ustrzegłem. Nie zrobiłem żadnego falstartu, nie przewróciłem się w tej drodze, byłem wierny. Pan odda mi jako sprawiedliwy sędzia. E, tak jest. Pan przy mnie stanął, wzmocnił mnie, aby przez moje życie, także przez moje doświadczenie cierpienia, upokorzenia, więzienia, żeby przez moje życie dopełniało się głoszenie Ewangelii, które robiłem przez cały czas. Tak jak dotychczas głosiłem Ewangelię wędrując do Efezu, do Koryntu i tak dalej, do Aten, tak teraz w więzieniu dopełnia się moje głoszenie Ewangelii. To także jest rozdział mojego powołania do bycia apostołem. To, co przeżywam teraz w swoim doświadczeniu, trudnym doświadczeniu więzienia. Wierzę, że Pan mnie wybawi, że Pan mnie ocali. Jemu chwała na wieki wieków. Amen. On mnie ocali. I Ewangelia, Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział osiemnasty, wersety od dziewiątego do czternastego. Jezus mówi przypowieść. Mówi przypowieść niektórym, co dufni byli w siebie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili. To słowo dufni byli w siebie, że są sprawiedliwi, może nam troszkę wskazywać jakąś trudność, no bo dufni, takie słowo, którego my no, raczej nie używamy w codziennym języku. W tekście greckim, gdyby tak dosłownie przetłumaczyć to zdanie, Jezus opowiedział niektórym przekonanym, czy przekonujących samych siebie, może inaczej, wmawiających sobie, że są sprawiedliwi. Ludzie, niektórzy tak może mają, mówi Jezus, marzy, mają niektórzy, ale mówi do, mówi do nich. Myślę, że to jest też mowa o nas, że są przekonani o tym, że są lepsi niż inni, że oni są sprawiedliwi. To bycie sprawiedliwym w Piśmie Świętym jest jakąś perspektywą, jakimś pragnieniem człowieka, bycie sprawiedliwym. Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał Maryi jakoś tam źle potraktować, no, pojawia się to słowo sprawiedliwy. Jest jako trochę synonim świętości, takiej dobroci. Przeciwieństwem jest grzesznik. Sprawiedliwy, czyli ten idący dobrą drogą, zasłuchany w Boże przykazania, spełniający wszystkie przepisy prawa. Więc są niektórzy przekonani, przekonujący samych siebie, wmawiający sobie, że są lepsi od innych, że są mm, sprawiedliwi i przez to gardzą innymi. Oni są na pierwszym miejscu, a reszta jest w błędzie. Resztę można skreślić, resztą można gardzić. Mówi do nich przypowieść, jakąś mądrość, opowieść, czyli coś, co się nigdy nie wydarzyło, ale opowieść, która, przez, przez którą Jezus chce powiedzieć coś ważnego człowiekowi. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, dosłownie w tekście greckim wstąpiło do świątyni, bo wiemy, że świątynia jerozolimska jest na wzniesieniu, więc trzeba do niej wejść, żeby być na modlitwie.
żeby się modlić. Żeby wejść do świątyni, trzeba minąć dziedziniec pogan, wejść na dziedziniec Izraela i tam no, znaleźć to miejsce, gdzie już jest cisza, miejsce, miejsce modlitwy. Dwóch. Jeden to był faryzeusz, a drugi to był celnik. Faryzeusz, czyli ten, który był niejako wyłączony z całej społeczności Izraela. Zachowywali wszystkie przepisy, reguły czystości rytualnej, inni nie byli tacy czyści. To, co pamiętacie, mówi Piotr, gdy doświadcza cudu Jezusa nad Jeziorem Galilejskim, w piątym rozdziale Łukasza o tym czytamy, ten cudowny połów. Gdy Piotr widzi, co się dzieje, mówi do Jezusa: Panie, odejdź ode mnie, bo jestem człowiek grzeszny, bo nie jestem tak czysty jak faryzeusze, nie zachowuję wszystkich przepisów. Nie w sensie, że żyję w strasznym grzechu, jestem strasznie brudny, ale nie, nie jestem faryzeuszem, nie jestem taki, jakby się, jakbym się spodziewał, że do takich przyjdzie Mesjasz. Faryzeusz i celnik. Faryzeusz stanął, dosłownie zajął miejsce modlitwy i tak w duszy się modlił. W duszy, no tutaj w tekście greckim tu nie ma mowy o duszy, ale bardziej wewnątrz siebie się modlił. A nawet, tu bibliści tłumaczą, można by powiedzieć, modlił się do samego siebie. Nie tylko wewnątrz siebie, ale w pierwszym znaczeniu także do samego siebie się modli. Jaka smutna postawa, że tą postawę właśnie będzie Jezus za chwilę krytykował. Przychodzi na modlitwę, wchodzi na dziedziniec Izraela, na miejsce modlitwy, zachowuje wszystkie przepisy. Staje i modli się sam do siebie. Najważniejszego osobnika modlitwy to czyni siebie. On jest tym głównym kierunkiem modlitwy. Chociaż zacznie słowami: Boże, dziękuję Ci, to zaraz będzie mówił o sobie. Dziękuję Ci za to, że ja nie jestem jak inni ludzie. Właśnie, ja jestem lepszy. Przekonany jestem, przekonuję ciągle siebie, że jestem lepszy od innych. Dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie. Zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo jak o, ten celnik. Czyli ten gdzieś sobie z tyłu stoi celnik, ten się modli, ale zauważył celnika i, i mówi o celniku, że nie jestem jak ten celnik. Czyli właśnie to jest to. To jest to, ten klucz jest w, w pierwszym zdaniu, że Jezus mówi do tych, którzy są, wmawiają sobie, że są lepsi od innych, a gardzą innymi. On też gardzi tym celnikiem, że nie jestem jak o tamten tutaj celnik. Zachowuje post, daje dziesięcinę, a celnik co robi? A celnik stoi z daleka, nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, nie, no, ku niebu, no, do Boga, ale bił się w piersi, podjął gest, gest pokutny i mówi: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Miej litość tutaj nie jest Kyrie eleison, okaż miłosierdzie, tylko miej litość to jest związane trochę tutaj to słowo z taką świadomością. Mam świadomość swojego grzechu, wiem, że zgrzeszyłem i oczekuję miłosierdzia Boga.
Miej litość w sensie przebacz mi. Boże, przebacz mi, bo jestem grzesznikiem. Bo wiem, że w swoim życiu zrobiłem złe rzeczy. Jakby też patrzę na siebie, ale nie przekonuję siebie samego, że jestem lepszy od innych, bo jestem przekonany i nie wmawiam sobie, ale mam taką dobrą świadomość siebie samego i wiem, że jestem słaby, że jestem grzesznikiem. Mam tego świadomość. I pokornie nie mam odwagi patrzeć w niebo, ale biję się w piersi i mówię: Panie, przebacz, bo jestem grzesznikiem, bo wcale nie jestem lepszy niż inni. Więc zobaczcie, dwie zupełnie przeciwstawne postawy modlitwy. W jednej to przekonanie, że całkowicie jestem samowystarczalnie idealny, że sam osiągnąłem wszystko, co wspaniałe, jestem dobry, jestem, prawda, pełen siebie i nikogo już nie muszę nigdzie wpuszczać. Nie ma miejsca dla Boga, no bo po co mi Bóg? W pierwszej modlitwie tego, tego, tego faryzeusza, no po co jest mu Bóg? Bóg nie potrzebuje niczego zmieniać, nie potrzebuje niczego uzupełniać. Ten człowiek sam sobie wszystko załatwił, sam sobie sprawił swoi, swoją idealność. Drugi człowiek jest całkowicie no, pusty tej idealności, w sensie jest jakiś brak w nim. On rozumie, że jest słaby, że jest jakaś w nim pustka. I właśnie dlatego się modli, żeby Bóg to wypełnił, żeby Bóg dał mu siebie. Jeśli modlitwa jest taka, w której ja nie pokazuję, że ja nie potrzebuję Boga, no to po co mi Pan Bóg? To po co mi modlitwa? Ten drugi człowiek pokazuje, że on naprawdę potrzebuje spotkania z Bogiem, doświadczenia Boga. I podsumowanie tego, tej, tej przypowieści jest też niezwykłe. Jezus mówi, to właśnie ten odszedł do domu usprawiedliwiony. Tutaj znowu passivum divinum, czyli usprawiedliwiony przez Boga. Uznany został za sprawiedliwego przez Boga. To jest niezwykła gra słów, to znaczy w pierwszym zdaniu słyszymy, że Jezus mówi o niektórych, którzy są przekonani o własnej sprawiedliwości. Tak właśnie robi faryzeusz. A Jezus mówi o tym celniku, że on został uznany za sprawiedliwego, a nie tamten. Choć tamtemu się wydawało, że jest sprawiedliwy, to Bóg za sprawiedliwego uznał tego celnika, a nie faryzeusza. Bo kto się wywyższa, będzie poniżony, kto się uniża, ten będzie wywyższony. Nie chodzi, by się sztucznie uniżać, ale by znać prawdę swojego serca, znać prawdę o sobie samym. I teraz jak to odnieść do, do nas? Warto o tym pomyśleć. Myślę, że te dwie postawy to postawy każdego z nas. Myślę, że jest w nas coś z celnika. Gdy prawdziwie klękamy do konfesjonału, podejmujemy decyzję o spowiedzi, gdy no, na początku mszy świętej bijemy się w piersi i mówimy: moja wina, moja wina, naprawdę moja wina. Wierzę w to, że, że Ty jesteś Panem miłosierdzia i Ty mi okazujesz swoje miłosierdzie. I wiem też, że jestem słaby.
Ale czasem takiej postawy może nam brakować w podejściu do Boga. Podchodzimy z poczuciem, mi się należy, bo ja ci się pomodliłem parę minut dziennie, bo ja jestem na mszy świętej, bo się pojawiłem tutaj i tak dalej, więc teraz mi załatw, teraz mi zrób, bo ja jestem idealny. Może też tak być, że sobie myślimy, ja jestem w Kościele, ja jestem we wspólnocie, ja jestem w zakonie, jestem w, w, w kapłaństwie, w małżeństwie, a ci inni nie, nie, dobrze, że nie jestem taki jak mój sąsiad, albo jak mój brat, bo on to tam nie wierzy, albo coś. Możemy wejść w takie myślenie w postawę faryzejską. Skąd wiesz, że jesteś sprawiedliwy? W oczach Boga okaże się sprawiedliwym ten, kto jest pokorny, kto uznaje swoją słabość i winę i kto chce się nawracać, chce się zmieniać. Faryzeusz nie odejdzie usprawiedliwiony, nie będzie odczytany jako, jako sprawiedliwy. Będzie wręcz przeciwnie. On, jemu się wydaje. Czemu Jezus mówi nam te słowa dzisiaj? Warto pomyśleć, co w tych słowach dzisiejszej Ewangelii, co w tej przypowieści Jezus chce powiedzieć o naszym sercu, o naszej kondycji modlitwy i o naszym przeżywaniu relacji z Bogiem. Dobrej niedzieli, znajdźcie chwilę, by pozmagać się z tym tekstem. Szczęść Boże.